Cześć i siema.
<laughs> Cześć, może daj mi zacząć.
Witam.
To ja tutaj jestem szefem. I mamy to. Witam Was serdecznie z Jeleniej Góry. Jestem u Kuby Ekierta.
Dzień dobry.
Ulica Wolności dwadzieścia sześć, Moto-System Jakub Ekiert. Słuchajcie, co ja mam powiedzieć? Kuba zaczynał od tuningu mechanicznego silników. Wtedy jeszcze o gazie nie myślał, było to piętnaście lat temu. No i robiąc jeden z silników, tak go mocno doprężył, że się okazało, że benzyna spala się stukowo i wpadli na pomysł, że jak się gaz założy, to będzie lepiej.
Wpadli. Może to było mi podrzucone, tak. Ja wtedy myślałem o tym bardzo sceptycznie, raczej miałem zdanie takie, że silnik to powinien pracować na benzynie. Benzyna wiadrami na tłoki i jedziemy. A gaz to raczej było takie paliwo, które no, no raczej nie traktowałem tego jako paliwo dla samochodu, bo może tak powiedzmy.
Dla ubogich.
Także to takie było, hmm, może tak, może nie, no ale dobra.
Ale to jaka metamorfoza. Czyli przeszedłeś, od, byłeś przeciwnikiem gazu, autogazu.
Byłem, byłem przeciwnikiem gazu i to ogromnym przeciwnikiem gazu, bo no tak jak mówię, w ogóle nie, nie lubiłem ani samochodów z silnikami diesla, ani tych zasilanych gazem. Dla mnie to po prostu była, była profanacja samochodu, tak.
Profanacja.
No i tak jakoś to tak wyszło, że no pomysł się pojawił, no ale moim zdaniem on bardzo szybko upadł. No i okazało się, że jednak niekoniecznie, bo trzy dni później przyjechała paczka pod moją jakby niewiedzę z fantami, które miały teoretycznie zasilić ten silnik jakże wspaniałym, błękitnym paliwem.
Potem się okazało, że to była instalacja Bingo M od K M E.
Tak, to było dawno, dawno temu i właśnie przyjechał taki system, tak jak tutaj mówimy właśnie Bingo M. No i jak już leżał i ten silnik w sumie tak, bo silnik do rozebrania, znowu uszczelki, znowu materiał i tak dalej, i tak dalej. A może spróbujemy faktycznie tą instalację założyć, no jakoś przez zaciśnięte zęby to powiedziałem, ale jakiś tam pomysł się urodził. No. Po południu jakieś tam przymiarki żeśmy zrobili, popatrzyli, no może to będzie funkcjonować, no coś tam trochę poczytałem o tym gazie, więcej niż, niż wtedy mi się wydawało, że wiedziałem. Czegoś się dowiedziałem, Ja mówię, a może, może to wyda. No i tak jakoś wyszło, że po cichu liczyłem, że to nie będzie działać, że to nie będzie pracować i w ogóle to nie, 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 nie będzie miało prawa bytu. No i tak jakoś traf chciał, że,
Co to był za samochód?
że, to, że to zadziałało. A to była jakaś Skoda, yy, jakaś Skoda chyba jeden trzy, coś takiego. I tam ten samochód przy, przyjechał na obróbkę głowicy, na porting głowicy, bo tak to się nazywało, czyli modyfikację, pasowanie kanałów ssących, wydechowych, yy, modyfikację zaworów, no i doprężenie silnika. Tylko że występowały tam płaskie tłoki i z wgłębieniami. No i obliczenia były pod wgłębienia robione, a, a ta pojemność niestety nam wyszła przy płaskich tłokach trochę nie taka, jak miała wyjść. No i wyszło jak wyszło. Stukał i spalał stukowo, czyli detonacyjnie. No i niestety, ale benzyna, benzyna nie spełniała, nie dało się go na benzynie po prostu w żaden sposób stabilnie e, no, utrzymać w normalnych, normalnym po prostu trybie pracy. No, no, no.
I takie były początki. Ponadto do Kuby przyjeżdżali jeszcze klienci z różnymi samochodami, z po partacku założone komponenty mechaniczne różnych instalacji gazowych. On nie mógł na to patrzeć, zaczął to poprawiać i po jakimś czasie doszło do tego, że na dzień dzisiejszy Kuba w tej chwili nie robi nic innego, jak tylko instalacje gazowe, łącznie z najnowszymi samochodami, systemy wtrysku bezpośredniego, dualnego. Aczkolwiek cały czas kocha starą motoryzację, czego przykładem może być chociażby Opel V sześć dwudziestoczteroletni.
Tak, no z mechaniki, tak jak powiedziałeś, z mechaniki zrezygnowaliśmy już ponad osiem lat temu praktycznie całkowicie. Poza jakąś tam standardową obsługą silnika związaną jakby z pracą instalacji gazowej, czyli układ zapłonowy, świece, ewentualnie jakieś czujniki, które, które decydują o pracy jakby systemu gazowego. Czy stare samochody? Stare samochody owszem, tak, mają swój urok, ale lubię, jak są w dobrym stanie, utrzymane w fabrycznych, w fabrycznym stanie. Czyli nie jakieś modyfikowane, kombinowane, takie, które no, mogą nam jednak trochę utrudnić jakąś pracę, powiedzmy, przy nich, tylko takie, które faktycznie mają jeszcze jakąś tam, powiedzmy, swoją, no może wartość, może historię, może coś, coś w tym kierunku.
A spytam Cię, jaki samochód zagazowałeś, z czego jesteś dumny, że taki zagazowałeś?
A na przykład taki Mercedes S sześćset W dwieście dwadzieścia jeden V dwanaście Biturbo, e, fabryczne pięćset siedemnaście koni na dwóch turbosprężarkach, niecały zero przecinek dziewięć bara do ładowania. E, no i ten samochód pracuje, jeździ, działa. Nie jest, myślę, to proste auto i nie każdy się podejmuje takiego, em, takich samochodów. Tak, może jeśli chodzi o tylną część, e, instalacji, nie jest to jakaś wielka komplikacja, natomiast już sam przód, no to dwanaście cylindrów w układzie V. E, nie każdemu, e, jest, jak to mówią, pisane. E, inne ciekawe silniki, no to na przykład V dwanaście B M W, e, w modelu osiemset pięćdziesiąt, e, czy też, e, sześć zero W dwanaście w Audi A osiem D trzy i jedną D dwa, co ciekawe, właśnie sześć zero W dwanaście w D dwa wyszło w ilości sztuk siedmiuset i jedna z nich trafiła tutaj do nas na, na montaż instalacji, e, gazowej. Także no są to takie te W dwanaście, to są i V dwanaście, to są samochody, myślę, które nie trafiają w ręce każdego instalatora. A, grunt, żeby trafiły i wyjechały i jeździły. Może trafić, to trafią, tylko chodzi o to, żeby to wszystko funkcjonowało należycie i jeździło bez błędów i komplikacji.
A w tej chwili powiedz tutaj Jelenia Góra i okolice, jaki jest procent, bo to mnie interesuje, samochodów na wtrysku bezpośrednim, o których się do tej pory o wielu mówiło, że do wtrysku bezpośredniego się gazu nie zakłada, bo z wielu przyczyn. Jak to w tej chwili wygląda? No bo mieliśmy chociaż dzisiaj okazję pojeździć ponad trzystukonnym Audi A sześć dwa zero T F S I.
Mhm.
Jak to w tej chwili u Ciebie na przykład miesięcznie, procentowo, ile jest samochodów klasycznych, powiedzmy, na wtrysku bezpośrednim, klasycznych na pośrednim wtrysku, a ile jest tych nowoczesnych, że tak powiem?
Czy nowoczesny samochód, y, będzie zawsze z bezpośrednim wtryskiem? No może niekoniecznie, ale większość już tak. Y, powiem tak.
No to jakie są z pośrednim?
Z pośrednim
Dacia Duster? Mało jest.
Hyundai i trzydzieści, Hyundai Elantra na przykład.
Aha. A tak, no ten jeden pięć na podwójnym dualu, tak.
No ale to jest takie, tak, tak, D P I, tak? Często mylone, że to bezpośrednia, jednak pośredni. Ehm, nie jest to jakby żadna nowość, no bo przecież silniki, mm, no nazwijmy je D P I, są stosowane w Nissanach.
Nie no, ja tak przekornie powiedziałem, że nowoczesny.
Jasne.
No dożyliśmy czasów wtrysku bezpośredniego.
Jasne. Konkretnie to wygląda w taki sposób, że e, są miesiące, w których e, montujemy dwa trzy bezpośrednie wtryski e, w, w skali jednego miesiąca, natomiast jest sytuacja taka, że czasami przez dwa miesiące nie montuje się żadnego bezpośredniego wtrysku i nie jest to nic nadzwyczajnego, bo akurat e, zauważamy tu jakąś taką pewną falowość w pojawianiu się e, samochodów z, właśnie z directami i najczęściej są to okolice początku roku, potem Takie to powiedzmy przedwiośnie to jest takie, różnie, różnie to bywa i potem one pojawiają się nagle w okresie przedwakacyjnym, wakacyjnym i tak przeważnie e, o, w okresie szkolnym, czyli wrzesień, to raczej, raczej, raczej rzadko.
Czyli ludzie dochodzą do wniosku, że będę jechał dużo kilometrów na wakacje, może będę holował przyczepy, może coś i wtedy warto założyć gaz.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. E, jeśli chodzi o pośredni wtrysk, no to oczywiście wiadomo, obsługujemy dziewięćdziesiąt procent samochodów, które, które ten wtrysk pośredni mają. Dlaczego dziewięćdziesiąt? Bo e, nie wszystkie są w odpowiednim stanie technicznym, o tym też pamiętajmy, decydując się, no, za w ogóle myśląc o zakupie samochodu, żeby sprawdzić jego stan techniczny przed ewentualnym zakupem, bo nieraz zdarza się tak, że samochód okazuje się teoretycznie gazowalny, a w praktyce
Znaczy, trzeba go doprowadzić do odpowiedniego stanu. Trzeba mu wymienić świece, często cewki, przewody.
tak, tak.
Okazuje się, że nie działa sonda lambda i tak dalej.
Albo są braki kompresji i tak dalej, i tak dalej.
I potem człowiek jest zdziwiony, no bo jak to przecież jeździ.
Tak, i teoretycznie idealny do gazu, a tu jednak nie do końca.
No tak.
Więc tutaj też kładę zawsze nacisk na to, żeby samochód zawsze zdiagnozować przed montażem, a nie iść na żywioł tylko i liczyć kolejne sztuki, jak to mówią, które wyjadą z, z warsztatu zamontowane, tylko że po prostu ten klient faktycznie był zadowolony z naszej pracy.
I żeby był świadomy, że gazujemy samochody, które będą w należytym, w należytym stanie, bo instalacja gazowa jest instalacją wtórną do instalacji benzynowej i niestety potem się wszystko zemści, a potem co powiecie?
Działać bezproblemowo, tak? Mhm. Tak.
Że to wina gazownika.
Tak, albo wina gazu, co gorsze, prawda? Także to, mówię, tutaj trzeba mieć tą świadomość i dlatego diagnostyka przedmontażowa podstawa, a potem działamy dalej.
Jaka kolejka, Kuba, jest dla Ciebie w tej chwili?
W tej chwili jest to około miesiąc, półtora do przodu. To taki standardowy czas na ten okres, no w okresie wakacyjnym różnie. Miesiąc, półtora, dwa. Także trzeba się z tym liczyć, że to mm, na chwilkę trzeba poczekać.
Jak do wysokiej klasy specjalisty.
No to lekarza też nie idzie się od razu, jeśli ten lekarz ma nam pomóc, tak? No to, to trzeba też chwilkę na niego e, poczekać i no nie z połębka. Ma być robota zrobiona dobrze, fachowo e, i nie na gwałt, dokładnie.
Nie na gwałt.
To jest podstawa, że dokładność, precyzja i logiczne myślenie przy e, jakimkolwiek działaniu przy samochodzie, myślę, że jest podstawą do sukcesu. Jeśli do tego podeprzemy to jakąś tam minimalną dozą wiedzy, to będzie dobrze.
Nie wiem, może chcesz pozdrowić kogoś?
No pozdrowić. Oczywiście chcę pozdrowić wszystkich naszych kochanych klientów, e, którzy wiernie do nas przyjeżdżają, regularnie serwisują swoje samochody, bo to bardzo dobrze świadczy o świadomości społeczeństwa, że tak powiem, które jest związane z Moto-System. Jest to bardzo miłe i fajnie, że z bardzo wieloma osobami mamy przyjacielskie relacje, że spotykamy się nieraz prywatnie. Bardzo wiele, może czy bardzo wiele, jest tutaj kilka takich też przyjaźni, które urodziły się w Moto-System i tu bardzo serdecznie pozdrawiamy Arka i Emilkę ze Zgorzelca między innymi, Tymka i Szymona z Zawidowa i całą masę innych tutaj naszych znajomych, którzy, których nie sposób wymienić, bo jest was naprawdę ogromnie, ogromnie wiele. A no wiadomo, chciałbym pozdrowić każdego, ale nie wiem, czy starczy nam czasu antenowego. No i bardzo serdecznie oczywiście pozdrawiam moją ukochaną narzeczoną Tereskę, która no jak zawsze wspiera mnie i towarzyszy zawsze w, w no tutaj nie tyle w trudnych chwilach też, ale zawsze służy dobrą radą i mm, takim spokojem w podejściu do różnych trudnych spraw i trudnych, trudnych sytuacji, o których nieraz w warsztacie jest sporo, bo są i zagwozdki, są i em, czasami jakieś komplikacje, których zawsze staramy się unikać, ale to są tylko samochody i nieraz a to tu jakiegoś sygnału trzeba poszukać, tutaj sobie powiedzmy e, jakoś inaczej, inaczej powiedzmy rozplanować jakieś działanie i to
W trudnych chwilach i nie tylko. Czasami da popalić. A ja bym jeszcze pozdrowił naszego kumpla Mariusza Gąszczaka, naszego doradcę, który pędzi tutaj co sił w swoim trzycylindrowym Volkswagenie Polo, żeby pomóc dostroić coś, jak nie, nie jest idealnie.
czasami wpada. Zawsze, zawsze Mariusz, dokładnie, tak. Także Mariusz, Mariusza również pozdrawiamy oczywiście. No i całą ekipę K M E, ale Mariusz faktycznie e, zawsze służy dobrym słowem, dobrą radą. E, I nawet przez telefon potrafi podrzucić czasami dobry pomysł, który, który nas, no, który mnie po prostu nieraz naprowadzi na, na troszeczkę inny tor, a powoduje to dobre rozwiązanie. Oczywiście głowy nie zawracam bez powodu, ale, ale jak już jest taka sytuacja podgardłowa, jak to mówią, to, to warto, warto do Mariusza się uśmiechnąć i pomoże.
A, a ja jako L P G Majster mogę Wam szczerze polecić usługi Moto-System Jakub Ekiert, bo Kuba to jest naprawdę wybitna postać autogazu, a wiem, co mówię, ponieważ jeżdżę po całej Polsce, mam do czynienia z wieloma ludźmi i naprawdę mam to szczęście, że trafiam na takich wspaniałych ludzi i fachowców, którzy mają otwarte umysły. I to chyba tytułem podsumowania.
Bardzo miło mi słyszeć.
No, słuchaj, zasłużyłeś na to. piętnaście lat twoich dokonań naprawdę jest, jest to piękna karta i masz mnóstwo pochlebnych opinii od ludzi, których znam w internecie. Jest mi tym bardziej przyjemnie móc Cię odwiedzić.
Dziękuję. Wiecie, to tak, to się i zupełnie inaczej pracuje, jak właśnie, jak człowiek czuje się doceniany, bo, no bo przychodzisz kolejnego dnia do pracy, otwierasz drzwi tego swojego trochę takiego drugiego domu, no i mówisz, no dobra, zaczynamy kolejny dzień, jest dla kogo pracować. I to jest, to jest fajne. To jest fajne, że przychodzisz i wiesz, że, że otaczają cię setki, może tysiące klientów, e, którzy, którzy zawsze, zawsze gdzieś tam są i pamiętają o tobie. To, to, to się naprawdę bardzo, bardzo ceni i dlatego, chyba dlatego chce się robić dobrą.
To jest nagroda dla rzetelnej, znaczy to jest taka nagroda za rzetelnie wykonaną pracę, bo to nie chodzi o pieniądze, to chodzi o własną satysfakcję z tego, z kim się przestaje i co się w życiu robi.
Ale wiesz, zawsze uważałem, że to nie pracuje się dla pieniędzy, tylko pracuje się dla wykonania dobrej pracy. A to, że za tą pracę jest jakaś tam zapłata, czy to mniejsza, czy większa, jakakolwiek, obojętnie, to, to jest tylko dodatek. I tak uważałem, że to tak powinno wyglądać, że to nie, nie przeliczać pracy na pieniądze, tylko po prostu przekładać jakby swoją wiedzę na wykonanie tej pracy, a potem to wszystko będzie się robić jakby samo i o nic nie trzeba się martwić, jak to mówią, żeby, żeby firma funkcjonowała. Wtedy jest dobrze.
I nie dłuży, nie dłuży się czas pracy, bo jak się robi coś, co się lubi, to czas mija błyskawicznie.
Tak, no jak sam wiesz, no idą ciepłe dni, e, więc chciałoby się jak to było jak najbardziej skorzystać z tego, z tego no, czy wyczekiwanego, czy wiosny, czy lata. E, ale są zadania do wykonania, mamy zaplanowane, trzeba plan wykonać.
Chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować naszemu sponsorowi głównemu, tytularnemu naszej imprezy, czyli firmie K M E.
No kochani, no i nie zapominajcie, że we wrześniu będziemy mieli drugi rajd K M E Karkonosze, na który bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Warto przyjechać. K M E sprowadziła na dobrą sprawę rajdy w Karkonosze na nowo. Po wielu latach przerwy znowu mieliśmy przyjemność oglądać różne ekipy na, na placu ratuszowym.
I warto tu przyjechać, nie tylko w trakcie rajdu, ale jak się zrobi cieplej, żeby pozwiedzać te tereny. I to mówimy teraz nie do Jeleniogórzan, no bo wy jesteście stąd, ale mówimy do ludzi z całej Polski.
Tak.
A rajd jest bardzo dobrym momentem, kiedy warto podwójnie przyjechać.
Dokładnie. Na w ogóle teren całej Kotliny Jeleniogórskiej jest bogaty w różne atrakcje tak turystyczne, jak i krajoznawcze i myślę, że dobry rok to można byłoby tutaj chodzić i zwiedzać wszystkie te, wszystkie te e, ukryte nieraz w środku lasu, a czasami wyeksponowane gdzieś powiedzmy w okolicach samej Jeleniej Góry atrakcje, które można tutaj, którymi można się napawać, może tak powiedzmy.
Także jak sami widzicie, Kuba nie tylko jest świetnym fachowcem z branży autogazu, ale spokojnie mógłby tutaj jako przewodnik oprowadzać wycieczki, bo to już też miałeś takie drobne epizody, ale w tym odcinku nie będziemy rozwijać już tego tematu, także w sumie chciałem powiedzieć, gościem moim jest Kuba Ekiert.
Jakieś tam epizody.
Nie, to ja jestem gościem Kuby Ekierta, a Kuba Ekiert jest gościem dla Was, widzów kanału. Nie zapomnijcie o lajku dla Kuby, o subskrybowaniu kanału, dołączajcie do grupy K M E L P G na Facebooku.
Zapraszamy i do zobaczenia.
Cześć.